Jest czymś bardzo zastanawiającym, że coraz częściej trzeba organizować jakieś warsztaty komunikacyjne, żeby ludzie nawiązali kontakt ze sobą. W naszych domach, w naszych rodzinach przestaliśmy ze sobą rozmawiać. Papież Franciszek mówi, do tego stopnia przy stole w czasie obiadu jest cicho, jakby to było na mszy świętej. Kanały komunikacyjne zostały zerwane. Rodzice nie wiedzą, o czym rozmawiać z dziećmi. Dzieci nie rozmawiają ze sobą, ponieważ zaglądają w ekrany swoich komórek. Matka Najświętsza była tą, która otworzywszy swoje serce na działanie Bożego Ducha, otwarła się również na komunikację, na dialog z samym Panem Bogiem. I dlatego dla Jezusa z Józefem stworzyli przestrzeń dobroci i miłości. I dlatego jedynym miejscem, które może przywrócić komunikację w naszych rodzinach, jest miejsce przy stole, gdzie posiłek jest rozpoczynany modlitwą.